Cześć, tu Grzesiek, a witam Was w przepięknych okolicznościach przyrody jesiennej, żeby poopowiadać Wam o nowych modelach K T M-a. To są Gravelatory dziesięć i dwadzieścia pięć. I zaraz Wam powiem, o co chodzi i czym się różnią. Idea jest prosta. Wzięliśmy dwa identyczne rowery na identycznych ramach, ale na różnym osprzęcie. Po to, żeby sprawdzić, czym się różnią, ale tak naprawdę, żeby pokazać możliwości. Bo uwaga, ten Gravelator dwadzieścia pięć jest na czymś, co możecie zobaczyć teraz w wielu rowerach atrakcyjnych cenowo. To jest słynny Cues, Q S, y, czyli taki y, napęd Shimano, który pasuje do wszystkiego. Jest w wariantach do prostej kierownicy, ale jest i z barankiem. I tutaj właśnie jest taki Cues jeden razy jedenaście z dużą kasetą, oczywiście z hydrauliką i działa, po prostu działa. To jest ten wariant barankowy, a tutaj mamy klasycznego G R X-a. G... Gravelator dziesięć ma G R X-a z dwójką z przodu dla odmiany. Możecie w związku z tym wybrać. Albo macie taki model, powiedzmy nowoczesny, z jedną zębatką z przodu, albo G R X-a klasycznego, sprawdzonego, napęd gravelowy Shimano. Dla każdego coś miłego. Za każdym ramę, razem ramy są identyczne. Od Was tylko zależy, jakie bierzecie osprzęt. Poza tym rowery różnią się niewieloma detalami. Na pewno wagą. Oficjalnie jedenaście i dwa na G R X-ie, na Q S jedenaście i sześć. Waży to około dwunastu kilo po dokręceniu pedałów, tak jak sprawdzaliśmy. Ale poza tym mają mnóstwo zalet. Jeżeli rzucicie na to okiem, to milion uchwytów na bidony i inne akcesoria. Tu na przykład mamy mocowanie do feedlocka. Są takie nowe, nie wiem jak to nazwać, sakwy powiedzmy, możliwość montowania. Yy, ale też każdy inny uchwyt, bo mamy po trzy otwory z każdej strony. Macie i na górze napaśnik, macie i po trzy tutaj, dwa i też są wszędzie, gdzie to możliwe, te otwory. No bo tak ma być. Są też otwory na bagażniki tego typu i są tradycyjne rozwiązania. Rowery mają wewnętrzne prowadzenie przewodów, ale przechodzą one przez stery, więc jest to takie rozwiązanie zdroworozsądkowe. Bo macie zwykły mostek, yy, zwykłą kierownicę, co pozwala na modyfikację yy, pozycji ewentualnie, plus standardową sztycę dwadzieścia siedem i dwa. To wszystko powoduje, że łatwiej jest ewentualnie zmieniać tą pozycję. A ta pozycja, tak jak zresztą widzicie pewnie na, na, na zdjęciach, e, jest wygodna. Po prostu to są rowery turystyczne. Jadąc tutaj myśleliśmy o tym, że jeździ się na tym naprawdę wygodnie, no bo nie oszukujmy się, wysoka główka, podkładki, krótki mostek, yy, to po prostu pozycja z gatunku tego typu. K T M tradycyjnie robił modele serii bardziej sportowej. To jest pierwsza wycieczka w stronę takiego roweru turystycznego. I to jest propozycja nowa dla marki. W dodatku w przyszłym roku będzie ekspedycja do Katmandu na tych rowerach. Więc obserwujcie także nasze sociale i K T M-a w Polsce, bo możecie tam polecieć, a firma ma pokrywać wszystkie koszty. A rowery, ze względu na to, że tych mocowań jest milion, tak jak wspomniałem, na pewno zapewni odpowiedni sprzęt po to, żebyście mogli zapakować to, co potrzebujecie. No a Katmandu, jeżeli chodzi o góry, no to tego bagażu będzie naprawdę potrzebne dużo. Poza tym opony czterdzieści pięć w serii, ale więcej miejsca jak widać. Fajnie, że te opony są szerokie. Tak jak patrzyłem, większe bez problemu się zmieszczą. A gdybyście ewentualnie, i to już mówiłem, chcieli mieć bagażnik typu Talfina, także. Czy coś mi się w tych rowerach nie podoba, jeżeli chodzi o... No bo wiadomo, chwalimy, chwalimy, fajnie, dobra cena. Cenę mówiłem? pięć sześć dziewięć dziewięć, sześć osiem dziewięć dziewięć, czyli pięć siedemset, sześć dziewięćset, czyli Q S, G R X. Eee, no nie są lekkie, no nie oszukujmy się, no, no wiecie, no jeżeli chcecie mieć tanio, aluminiową ramę, dużo mocowań, e, grubsze opony, no to nie będzie to rower lekki i to się czuje. Ja osobiście zmieniłbym też troszeczkę kierownicę na węższą, bo te są duże, ale w bikepackingu akurat szerokie kierownice się przydają, tym bardziej w czasie jazdy w terenie. Podoba mi się, że są standardowe części, bo to sprawia, że łatwo ewentualnie coś modyfikować. Na przykład założyć węższą kierownicę, tak jak jestem przyzwyczajony. Pomyślałbym też o pokombinowaniu z ciśnieniem, bo jak na aluminiową ramę przystało, pierwsze wrażenie jest takie, że rower jest twardy. I szczerze mówiąc sam nie wiem, co bym wybrał, czy G R X-a, czy Cuesa.
Muszę zrobić jeszcze parę kilometrów na tym Cuesie, ale znów pierwsze wrażenie, choć jest to model tańszy, jest takie, że wszystko działa. Shimano naprawdę postarało się, żeby te tańsze grupy y, poszły jakościowo mocno do góry. Klamki są zdecydowanie wzorowane na G R X-ie, są wygodne, to jest kwestia reszta indywidualnych ustawień. O, owijka mogła być odrobinę grubsza, ale to wiadomo, to już indywidualne preferencje. No i jest szeroki zakres przełożeń, a to jest najważniejsze. Widzicie, jak wielka jest z tyłu zębatka w tym Cuesie? Ja osobiście nie do końca w tej chwili przepadam za dwoma zębatkami z przodu, więc pewnie wybrałbym ten tańszy wariant, pomimo tego, że jest odrobinę cięższy. czterysta gramów. Ale sprawdźcie to koniecznie, no bo fajnie, że K T M zrobił coś nowego, także w sekcji graveli. No i tą ekspedycję do Katmandu też sprawdźcie, no bo jakby była okazja nie pojechać, to głupio, nie?